Chwila, tu pokazuje mi jeszcze skonfrontuj się. Coś tu chyba nie tak jest. Coś tu jeszcze nie gra. Pogadamy z nią, chodź. Ale dlaczego mam konfrontację z nią, jak mam jeszcze jej nie zabijać? Dawaj. Jak mam się z nią skonfrontować?
Hero, when I slip in, so do my daggers.
Spokojnie, spokojnie, ja to wyjaśnię. Jest. Ale cizia.
Ah, you must be here about those pesky patrol schedules.
Dzień dobry.
After all that clandestine correspondence, it's a pleasure to finally meet you in person.
Wszyscy tak mówią. Wow.
Now, well, I'm impressed.
Kłaniam się nisko. No, kogo ja widzę, jestem pod wrażeniem.
The last person House Dres sent over was so much more spiffy.
Ostatnia osoba, która przysłał tu ród Tres, była znacznie bardziej niechlujna. Mam wkrótce spotkanie z rodem Hlaalu, ale myślę, że mogę ci poświęcić parę chwil, aby przypieczętować naszą współpracę.
I have a meeting with House Hlaalu shortly, but I think I can spare a few more moments for you. To seal our...
Okej, z przyjemnością spędzę z tobą trochę czasu, ale najpierw może opowiesz mi o przekonaj. Nie działa, nie mam przekonywania, widzicie? To jest też spoko w tym, że masz kilka opcji poprowadzenia questa, ale ja nie mam skilli. Więc po prostu powiem swoim oziębłym głosem, że nie jestem tu po to, chcę wiedzieć o Ulranie Releth.
Oh, you do, do you? And why in Oblivion would I tell you anything about that?
Słuchaj, no bo muszę znać okoliczności towarzyszące jego procesowi i wygnaniu. Chcę zawalczyć o jego sprawiedliwość, o sprawiedliwą pamięć o tym człowieku.
You're obviously not my afternoon appointment. You'd best take your leave before I have my soldiers throw you into the swamp.
Spokojnie, koleżanko, nie odejdę, dopóki nie powiesz mi, dlaczego Ulran musiał zginąć. Krótka piła, wjebałaś go w jakiś syf czy nie? Ulran jest martwy, to dla mnie nowość.
That's news to me.
Wiem tylko, że Ulran został poddany próbie i okazał się wadliwy.
All I know is that Ulran was tested and found wanting. He decided that the life of an Ashlander was more important than that of a Redoran soldier.
Zdecydował, że życie dzikusa jest ważniejsze od redorańskiego żołnierza.
We stripped him of his rank and banished him from Vvardenfell.
Ale jakiej próbie? Dlaczego poddano go próbie?
Everyone knew Ulran cared more about those savages than he did for members of his own house.
Ale jakie znaczenie ma to, kto testował jego...
But what does it matter who tested his loyalty? He failed and paid the price for his poor choices. Now, tell me what this is about before I get really angry.
Nie, nie rozjebał się na psach. Oto on miał taką sytuację, że postawił się jakby swojej gildii, bo ta gildia cisła inną gildię. Tak w skrócie, tak w skrócie. Ale nie sądzę, koleżanko, że twoja wściekłość miałaby już jakieś znaczenie, bo prawdopodobnie niedługo zostaniesz odjebana.
That's what you're wearing? All right, but it's your funeral.
How dare you? I'm a lord of House Redoran, the Morag Tong.
Niestety za późno, koleżanko.
The Morag Tong issued the writ with your name on it. You do remember that House Redoran frowns upon slavery these days, yes?
I co teraz? Żegnaj. Wow! Wow! To 100 000 rubieży!
Take another look around, hero, and see if you can find anything else related to Ulran.
Tak jest, tak jest. Egzotyczne olejki.
But that has Nothing to do with Ulran.
Niekoniecznie. Może mieli romans i nacierała go tym olejkiem. I może dlatego musiał zginąć. Bo, wiesz, ktoś się dowiedział o nich. Nie mogła też na przykład znieść tego, no wiesz, że jest z kimś innym, tutaj tego, że ludzie gadają i musiał go pozbyć się. Następnie list Hlaalu. Twoje wysiłki na rzecz rodów Hlaalu dotyczą naszych interesów w Balmorze nieustannie mnie ekscytują. Najlepiej utrzymać wpływ rodów na podobnym poziomie. Nasi wspólni partnerzy z rodu Tress zgodzili się w końcu spotkać z tobą twarzą w twarz. Tak, uroki. A ten list?
More proof that Dolvara was in bed with both House Hlaalu and House Thresh.
Tak, spoufalała się i z rodem Hlaalu i z Tress, czyli działała na dwa baty. Masz rację, a zobacz to! Raport kapitana Brivana! Tam może być sporo informacji o tej dziwce! Dzięki twojemu wspaniałemu poleceniu przekazano mi dowodzenie nad naszymi siłami w Belmorze i na kapitana! Pozwoliłem sobie na przeniesienie większości żołnierzy będących wcześniej pod dowództwem Ulrana, aby zapewnić im szansę na świeży start. Tylko oddział Watala Telma pozostał w całości. Byli z Ulranem w dniu incydentu i chcę ich osobiście wypytać, zanim dokonam zmian porządkowych. Zanim... Zająć? Ej, chyba mam. Mam wszystkie dane. To jest to, to jest to.
That's Captain Brivan's seal. I suppose our evil counselor courted favor wherever she could find it.
Tak.
The good Captain Brivan appears to be more involved in Ulran's fate than I had imagined.
Wygląda na to, że kapitan Brivan rozsyła żołnierzy Ulrana na odległe posterunki, żeby mogli zacząć czystą kartę.
Never struck me as the type to use murder, or he's trying to hide something.
Czy coś jest kurwa nie tak? Dokładnie, próbuję coś ukryć. W liście wspomniano, że cały oddział został wysłany na zwiad do starego fortu.
The letter mentions an intact squad sent to scout the old fort. You need to get out there and see what those soldiers know before Brivan gives them new orders and they disappear.
Oczywiście. Okej, a myślisz, że powinien poinformować Weję na początku?
If you can slip into town, sure. Veya should be told. But you didn't take my advice. You killed Redoran's soldiers.
Zabiłeś zielone to teraz twój problem.
That's your trouble to deal with.
Dobra, pogadam z nią. Tylko będzie mi ciężko wejść do miasta, ponieważ jestem ścigany. Ale przekradnę się. O kurwa! Ajajaj, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, uciekam. Nie, nie ucieknę bez walki, no to trudno. Będę jeszcze bardziej karany. Zawiesiłem się! A, nie chciałem, nie chciałem. Pamiątkowe monety cesarskie, ale nie mogę tego ukraść. Spadamy. Tu fajne jest to, że jak zajebiesz coś, to możesz to sprzedać tylko w miejscach, gdzie skupują kradzione rzeczy. Czyli na przykład właśnie w jakichś, no wiecie, lombardach, something, something like that, yeah. Tędy muszę wyjść. Cyk, dobra robota. Teraz muszę poinformować Waleję. Teleport tutaj i od razu po teleporcie muszę się ukrywać. Siema, nie wiem, jak jeszcze odpisywać na szepty. O nie!
Oh, look what crawled up from the dung heap. A pathetic criminal.
Nie mam ułaskawienia. Dobra, proszę pana, zapłacę 58 zł i po prostu dogadamy się, tak, okej?
I hope you can pay your bounty.
Przepraszam, przepraszam i to się już więcej nie powtórzy.
Now get lost.
Czemu fabuły nie gram? A, gram. Mam dla ciebie wierzchowca ognistego Ponytę, smoczorudy rycerzu. Spotkajmy się. Jasne. Tutaj jestem. A jak ty to robisz, że widać dymki? Siema. Jak odpisywać, kurwa, na te wiadomości? O! Siema! Haha. Ktoś gra tą grę? Czemu nie widzę, że do niego pisze? Otrzymano prezent? Nie wiem, gdzie to kurwa jest. Przedmioty do zadań? Nie. Umiejscowienia przedmioty? Nie. Materiały, zapas, waluty, kolekcje, kolekcje, wierzchowce, koniowate. Aktualnie 13K na samym Steam, aczkolwiek na innych platformach liczę, że będzie z 40K. Gdzie te prezenty? Zapasy, nie? Materiały też, nie? Nie wiem. Rozmowa w grupach. Ty kurwa, no to jest tyle rzeczy, że ja nie ogarniam. O, jestem z nim w teamie? Z nim? A tu mam wszystkie te, no. Do friendów, a teraz tak. Grupę. Ja ogarnąć grupę. Zapasy, materiały, bla, bla, bla. Ja ogarnąć grupę. O, lipcia. P? Okej, bieżąca grupa, dobra. Opuść grupkę. Akceptuj, dobra. Tam masz odbierz prezent. No nie mam tego. Sklep, pieczęć starań, dzienne nagrody, skrzynie za korony, rozdział, ekwipunek podarunków. Interfejs na klawiaturę zmień. Ekwipunek podarków. Okej. Okej. I co to jest? Koszmarny rumak. Odbierz podgląd rumaków, wyświetl wskazówki, odbierz podarek. Dziękuję. O, dziękuję za prezencik. Teraz tak, kolekcje, wierzchowce, koniowaty. Mam nowy. Okej, a jak teraz używać tego? A, dobra, i teraz? A, dziękuję! Ognisty konik, będę mógł sobie na nim jeździć, kurwa. Ej, wyszukiwarka lochów, czekasz w kolejce? Nie czekam w żadnej, kurwa, kolejce. Mam wyjebane w jakieś lochy. Nie chcę tego jeszcze robić. Za dużo się, kurwa, tutaj dzieje. Dobra, idę pogadać z Weją. Zaraportować o jej bracie. Tak, co, chyba raz na 24 godziny można konia, speed konia trenować, tak. Siemanko, Weja. Chyba coś wiem o twoim bracie.
Back again?
Znowu wróciłeś i spieszyłeś się, nie dowiedziałeś się niczego, co?
Took your sweet time.
Nie żebym to miało jakieś znaczenie.
You didn't learn anything, did you?
Ulran nie żyje i nic z tego nie zmieni.
Not that it matters.
Ale wiem, gdzie znaleźć żołnierzy, którzy byli z Urlanem i może dowiemy się, dlaczego zginął.
Ulran's dead and nothing can change that.
Wydaje mi się, że nie powinniśmy opuszczać kryjówki przed powrotem na raju.
Believe me, I'm more than familiar.
Odkryliśmy, że kapitan Braven mógł mieć udział w tym wszystkim.
Responsible for Ulran's death. House councillors, Riven was Ulran's best friend.
Uuu.
Would he really? So which soldiers are we talking about?
Okej, słuchaj, teraz ekipa Watolitelem robią zwiad w okolicy Starego Fortu.
I know most of the people my brother used to work with.
Lecę tam to ogarnąć i dam ci znaka jeszcze, dobra?
Eyewitnesses are better.
Okej, jasne, ale wystarczy poczekać chwilę.
You'll get Battler and his soldiers killed. I know the process.
Dobra, pomogę ci. A to nie jest tak, że potrzebujesz zlecenia?
And that we'll learn who's responsible for Ulran's.
Z tego co wiem, to przez reguły zabito mojego brata.
As far as I'm concerned, rules got my brother killed. They don't apply to me anymore.
One się już do mnie nie stosują.
Besides, I appreciate that.
Ale tu chodzi o to, co zrobił mojemu bratu.
But this is about what they did to my brother.
Czy mam wybrać między tobą a Naryu?
Nothing else matters. No, never.
You and Naryu aren't my enemies and honor above all.
Nie wstawiła się.
Ulran had a habit of putting the needs of others ahead of his own. He probably told Vatala and his soldiers to remain quiet. Decided to take responsibility.
Okej, dobra. Czy kolejne zadanko. Idziesz ze mną, tak? A ona teraz trenuje. Cały czas kurwa expi, wariatka. Spotkaj się z Weją w pobliżu twierdzy Hilormen. Dzisiaj tak sobie na chwilkę odpaliłem, a już wiesz, chwilka zamieniła się w 2 godziny. Tak sobie na chillku odpaliłem, miałem na offie pograć, ale pomyślałem sobie, a pogadam sobie do komputera, do widzów. Na PS4 tak, gierka jest chyba na PS5, PS4, jest tego sporo. Dzięki Byniu za konia. Co my teraz tu mamy? Ale nie ukrywam, na offie się chyba troszkę lepiej gra. Lepsza wczuta jest. Bo tu dużo osób mnie śledzi. Eso żyje? Warto zacząć? Nie mam pojęcia, stary. Nie mam pojęcia, byczku, czy żyje. Gram jeden dzionek. Dobra. Czy tu mnie wysyłałem? Spotkaj się w pobliżu twierdzy Hilormen. Dobra, możemy jeszcze pierdolnąć tego kuścika. Oho. Spokojnie, panowie. To musi być tak, stunik. Obszarówka. O. Blokada, tarczą mu i proszę. A chłop nie wie, co się dzieje. Jesteśmy blisko miejsca spotkania, to chyba tutaj. Hop, hop. O, jesteś. Ciężko się tu dostać, Weja.
I'm here. The damn cultists are here. You know who isn't here?
W atol jego oddziału, pewnie się kryją lub są martwi.
Vatala and his squad. Naryu's probably busy clearing her writ, and we don't have time to wait. This opportunity to learn more about what happened to Ulran won't last much longer. Their orders were to scout the old stronghold. I suggest we search along the outskirts and see if we can pick up their trail.
Byśmy przeszukali jej okolice i próbowali łapać ich trop. Okej. Są 3 miejsca, gdzie mogą być ci żołnierze. 3 posterunki. Zaczniemy od najbliższego po prawej stronie. W New World gra 33 tysiące osób, a tu gra 40 tysięcy, więc porównywalne gierki, no. Wstawaj, co jest? Easy. Okej. Ciężki worek, śpiwór. Zobacz to.
And ready to use.
Dokładnie.
Standard issue for a Redoran soldier.
Widzę, że jesteś kumata. Znajdziemy kilka poszlak i ustalimy, co się tu odpierdala. Przepraszam. Ech, jednak bez walki się nie obędzie. On ma fajne obszaróweczki, ta postać. Leczy go, kurwa! No co on cały czas zostaje stuny mój? Co to jest? Ostrze redorańskiego oficera.
No Redoran soldier would leave that behind willingly.
Tak jest. Ktoś go zostawił. Coś tu kurwa nie gra, powiem ci. Coś tu nie gra. Velaja. Valerio. Psst, gościu.
Aha, bo ja gram bez hełmu! Dobra, kurwa mać, ty! Co jest grane? Bo ja zdjąłem hełm na potrzeby roleplayingu. Głowa. Mamy hełm kata. Hełm kata ubieramy. A ja nie walczę. O, ono się napierdala, dobra. Co tak dziwnie wyglądają? Troszkę z Gwiezdnych Wojen. Okej, niech będzie. Dawaj tędy, chyba zgubiłaś drogę. Musimy się poruszać tymi stronami. Złoto i klucz do twierdzy Hlormeran. Jest kapral Dareval.
Corporal Darble. I knew him.
Oni ich uśmiercili.
But the others, they're civilians. They must have taken Telem's soldiers inside.
Okej, dlaczego ja cały czas stoję w wyszukiwarce lochów? Gdzie klikać, widzowie, wyszukiwarkę lochów, żeby to wyłączyć? P masz w wyszukiwarce. Czekasz w kolejce, ale ja chcę wyjść z kolejki. Anuluj. Serio, jak zmienisz interfejs na PC-towy, będzie ci łatwiej. Okej. To jak ustawić to w takim razie? Ustawienia, interfejs, grafika, może chodzi o rozgrywkę, dostępność, ustawienia, rozgrywka, okej. WoWa też będę pewnie kiedyś grał, na 100%. Ustawienia, rozgrywka, gamepad, to tutaj, mode off. Ale on jest włączony, chyba czegoś nie widzę. Jest włączony, pad, włączony, a jak go wyłączyć? Aha, dostępność. Aha, okej. O kurwa mać, ta gra jest zajebista. <laughs> Ja pierdolę, ja grałem na padzie cały czas. Ej, teraz ta gierka jest dojebana. Pancerz. Wszystko. Najsik. Teraz se można ciupać. Dzięki, dzięki, no. O, tutaj siema mogę teraz pisać, a normalnie S siema, o. Nice, teraz czat widzę wszystko. Dobre, fes. A co ja teraz muszę zrobić? Wbijam do środka. Ale nie ukrywam, na tym padzie nie było aż tak źle. Odszukaj rodańskich żołnierzy.
Let's find the soldiers and get out of here before these stupid cultists realize what's happened.
Jasne, a w drugą stronę powinnaś iść? Hej, halo, czekaj. Znaczy jesteś szybka. Spokojnie, chcę wam pomóc.
Thank the three!
Chcę wam tylko pomóc.
You're all still alive!
Watola jest w środku!
I'm not sure what you and Veya are doing here, but let us out.
Ja myślę, że kobietą w ogóle jesteś cały czas.
Then we can return Veya to her father. Councillor Eris has been terribly worried since she disappeared.
Po pierwsze wyjaśnisz mi, co się stało z Ulranem.
This isn't the time or the place to have that discussion. Get the key to this cage and then we can find a private place to talk.
A gdzie znajdę ten klucz?
One of the cultists carries the key.
Dobra, kultysta.
I don't think he's too far away.
Postaram się poszukać.
You find the key.
Czyli tak, odpalam sobie menu.
Me and Vatola. We're going to have a little chat while we're waiting.
Veya, I'm just trying to protect you.
Ale to będę na nowo. Czy to jest ekwipunek? To jest moja postać.
From what?
Ogarnę klucz, zaraz będę.
The truth?
Poczekajcie, dajcie mi chwilę.
Nie będzie fabuły tutaj. Powiem ci, że ja grałem wczoraj, jak zaczynałem. Ty on zamarzł. PogChamp. Wiesz co, wczoraj sobie ciupałem. Mroczniejsze bóstwa, nice. Ciupałem sobie właśnie początek z tym księciem Vivec, królem Vivec. I powiem ci, że fabułka jest. Jak się wczytasz, dobrze, wczujesz, to jest fabułka. Na luzaczku, pewnie, że tak. Zdobądź klucz do celi. A to wiadomo, no. Każdy se gra jak chce i każdy se to po swojemu se wkręca, nie? Jak mówię, są dwa typy ludzi. Ktoś, kto szuka właśnie taki jojcosz zjędzosz, co szuka cały czas, a chujowo ten. A to zawsze w życiu będzie chujowo. Albo osoba, która szuka pozytywów i cały czas szuka jakichś pozytywnych aspektów w tym szalonym życiu, nie? Siemano, ja po klucz. Ty pewnie jesteś bossem, co?
Another sacrifice for the Prince of Bargain.
Ulala, mocny. Ale spokojnie, stun. Tarczę odpalam. Patrz, jaka na plecach tarcza mu wyrosła. Smocza tarcza. O nie, przyzwał jakąś zjawę, która będzie go leczyć. Wow. A! Ta gierka jest chujowa, zobacz, jaka ona jest dojebana, patrz. To jest Dungeons and Dragons, Demon Souls w jednym. Wow, jak skacze! Jaki on jest dobry! Fikołek, świetnie. Tak! Wikary! Łuk klonu! Ale itemy dospermione. Okej, klucz do celi, przyda mi się. Halo, co jest grane? Spokojnie. Jestem już na miejscu, na luzaczku. Jestem. Halo?
I shouldn't have told Veya the truth.
Widziałem, że nie powinien mówić Veli prawdy. Tylko pogorszyłem sytuację.
I just made everything worse.
Proszę, wypuść nas stąd.
Please let us out of here.
Musimy zatrzymać Veli, zanim zrobi coś, czego pożałuje.
We have to stop Veya before she does something she'll regret.
A gdzie ona jest?
I told her what she wanted to hear.
Powiedziałem jej, co chciał słyszeć.
I was with Captain Ulran the day everything happened.
Byłem z kapitanem Urem w dniu, gdy to wszystko się stało.
I was commanded to lure the Ashlanders to town and set up a situation for Ulran to deal with.
Rozkazano mi zwabić popielonych do miasta i ustawić sytuację, z którą Ulran miał sobie poradzić. Co? Ustawić? Moje rozkazy obejmowały zaproszenie popielnych do Balmory do handlu.
My orders were to invite the Ashlanders to Balmora to trade, send some local toughs to instigate a commotion, and then get Ulran to investigate.
Przysłanie paru lokalnych awanturników, by wszczęli rozróby i przekazanie sprawy Ulranowi.
It was just supposed to be a loyalty test.
To miała być taka próba lojalności.
Who expected Ulran to kill his own soldier to save a savage?
Kto się spodziewał, że Ulran zabije swojego własnego żołnierza, by uratować dzikusa? Powiedziałeś, że wykonywałeś rozkazy. Kto wydał te rozkazy?
Captain Brivan, though he was still a lieutenant at the time.
Kapitan Briven, choć wtedy był jeszcze porucznikiem.
As soon as I explained all this to Veya, her face turned dark and she stormed out of here.
Tak! Wszystko się łączy w jedną historyjkę. Frajer go chciał wyjebać ze stołka.
I think she's going to...
Ale oto kurczę, ale chcę, żebyś nie wtrącał w to, co... Ale stary, no wystawiłeś swojego ziomka. Co robimy, widzowie? Ale wprowadziłeś go w łapkę, powinienem ci to zostawić, stary. Wystawiłeś swojego przyjaciela. Po prostu pierdol się, stary.
How dare you! When House Redoran hears about this, you're going to regret your actions.
Trudno, ale gdyby Ruud się dowiedział o tobie, złoczyńco jebany. Wystawiłeś swojego gościa i jeszcze questy ze mną robiłeś. O, siema. Też tu robi questy, siemka. O, czekajcie, trzeba otworzyć drzwi. Dobra, kończę tą questa, kawuśka przyjechała, zajebiście. Online lepszy od Skyrima? Nie, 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 nie. Skyrim to jest w ogóle inna gra, inna zajawka. Wow, wow, wow. Halo, ej, spokojnie. Inna gierka, inna, wiecie, gierki MMO różnią się od gierek singlów, tak? Inne. Tutaj sobie po prostu dla testa sobie sprawdziłem grę. Od wczoraj sobie gram, wkręciłem się i tak pomyślałem sobie, że nie będę dzisiaj sam grał. Odpalę sobie streamka, chwilę sobie poklikam. Ale są to dwa różne produkty. Skyrim oceniłbym na pewno 10 na 10, ale jest to gra single, bardziej rozbudowana. Tu mamy też rozbudowaną, ale bardziej pod MMO, na pewno większy świat. Ale nie porównywałbym tych gier. Wiadomo, RPS w głowie
Get your ass over here, hero. We've got a situation and it's not good.
wykręcisz w każdej gierce. Dzień dobry. Co jest?
I leave you and Vea alone for a couple of hours, and everything goes to oblivion in an ore cart. Why did Vea leave the safe house? And why is House Redoran tearing the city apart to find her?
Weja nie mogła czekać, więc udaliśmy się, żeby odszukać żołnierzy wykonujących to zadanie całe, no.
You did what? I suppose you thought that was a good idea.
Ale dobra, no, dowiedzieliśmy się, że Brivan wydał rozkaz, że on wkręcił swojego ziomala Ulrana.
Well, damage is done. Please tell me you found something to make this... That explains why Vea broke into the kin house. I'm not sure what happened in there, but she certainly stirred up the Redoran soldiers.
Mogę wejść do środka i spróbować z nią pogadać, wyluzuj.
If Vea kills Brivan without a writ, the Morag Tong and House Redoran will both want her head.
Dobra, dobra, spokojnie, nie, nic się nie stanie, ja lecę już to załatwić. Ale długie zadanie, to naprawdę... Ale jeśli chodzi o zadania, to chyba tutaj jest więcej zadań niż w Skyrimie, nie? Wiadomo, tu jest też więcej lokacji. Ale nie są aż tak dojebane te zadania, jak w Skyrimie właśnie. No, jeśli ktoś lubi świat Elder Scrolls, to po prostu można zagrać w to i w to, nikogo nie zmuszam.
What is with all the Redoran soldiers? Did something happen?
Ja na testa sobie to odpaliłem, bo wkręciłem się właśnie w to całe uniwersum Elder Scrollsa.
I wonder if
Dzień dobry, na sprzedaż przyszedłem.
All are welcome.
Sprzedaj, słuchaj, no mam tego trochę, brudna skóra, skorupa, heblowany klon, jeszcze tego nie będę używał. A zajmuje mi trochę rzeczy. Ile ja mam miejsca w ekwipunku? Właśnie to jest problematyczne. Mam sporo rzeczy, które ważą. No nie strzelam z łuków. Sprzedaję. Tak się sprzedaje rzeczy, czy na przykład w innych miejscach lepiej sprzedawać? Wow, hełm z żelaza kata. Czekaj, to jest spoko. Dostałem 100k. Właśnie nie wiem, co jest, jakie tu są kwoty. Jakimi kwotami się operuje w tej grze? Czy na przykład każdy handlarz tyle samo płaci? O, to mi się właśnie ten... Wszędzie można sprzedawać. Wysłałem ci itemiki pod expa. Dzięki Devi. Dziękuję. Okej, czyli rozumiem, ten mogę zamienić z tym. A, wyposażone, czyli to jest lepsze. Czekaj, pancerz, ciężki, średni. Ja chodzę w ciężkim i mam więcej pancerza. Ale to mam, ten średni mam lepszy. Który lepszy waszym zdaniem? Ten ma więcej pancerza, ale redukuje koszt przewrotu sprintu. Zwiększa wartość pancerza tego przedmiotu. No nie. Ten zostawię, dobra, ten sprzedam. Ja będę chodził w ciężkich. 100k to mało. W milionach się płaci za dodatek, jak ludzie walutę premium sprzedają. Okej, czyli ten sprzedaje. Sklep kaczmarki. Napraw wszystko. Jest. Akceptuję. Bo ja się przyzwyczaiłem do tego pada, na padzie grać. To znaczy, i kurwa źle. Obsługa na klawiaturze, ale w systemie padowym. <laughs> No, gamepadzie. Muszę się na nowo przyzwyczaić, tak czy siak. Sprzedaję rzeczy.
A jak się najlepiej farmi gotówkę? Tak jak ja to robię? Sprzedawać rzeczy? Jak się grasz w to online? No, kurde, za krótko gram, żeby co gadać. Fajnie, jak ktoś lubi MMORPG, plus jeszcze świat Elder Scrolls, a ja to i to lubię, no to się może spodobać. Ale jak ktoś nie lubi MMORPGów albo Elder Scrollsa, to może mu się nie spodobać, no. <laughs> Wiecie, jak to jest, no co ja mam wam powiedzieć, kochani? Co ja wam powiedzieć wam? No ja lubię takie gierki, wiecie, że ja lubię sobie wpierdolić się na gierkę na 3 dni i ją orać. Ale jeśli miałbym wybierać, gdzie się lepiej człowiek może bawić, to moim zdaniem Skyrim. Jeśli sam se siedzisz na padzie, śnieżek pada za oknem, se ciupiesz. To gierka wydaje mi się, że jest też pod singla, czyli online, jest pod singla, ale bardziej z ludźmi musisz podgrywać, grać. No i tyle mogę póki co powiedzieć. Lepiej rozkładać item na części. Te, które nie potrzebujesz, bo dostajesz za to X do danych profesji. O, okej, Kristen. Dobra, wysłał mi ktoś... Wiecie, wysłał mi ktoś tutaj jakieś itemy. Tylko ja mówię wam, no trochę jeszcze systemowe, od graczy. Proszę, załącznik. Ktoś mi dał sword, miecz z żelaza, ale dał mi gówno. A, przepraszam, zwiększa doświadczenie, zdobywanie zabójstwa, super. To jednak fajne. I co mam, jak mam to od ciebie zabrać? Weź załącznik, super. Aha, pod expa to wszystko jest. Dobre. A widzowie, jest jakiś tu endgame? Jest co robić w tej gierce? Siemano, siemano. Gildia będzie? Dawaj, rób ktoś gildię, napierdalamy w tą grę. Ja gram na kompie. Ta gra jest na PlayStation 5, ale ja gram na kompie, więc nie powiem ci. Przeszukaj dom rodu Redoran. Dobra, idę przeszukać chatę.
Scour the streets, search the buildings. Vea Releth does not leave this city.
O nie. Spokojnie. Co się dzieje? O nie, chyba się spóźniłem. Muszę zdążyć przed nimi. Halo, co tu się stało? To młoda kobieta, ona zamordowała ich wszystkich.
She killed them all.
Nie powiedziała ani słowa, po prostu weszła, wyjęła swoje ostrze i zaszlachtowała każdego.
Didn't say a word. Just walked in, drew her blades, and cut down every soldier who tried to stop her.
Fuck, nie zdąży... A gdzie poszła?
She headed upstairs, to Captain Brivan's apartment, I think.
Poszła na górę, do apartamentu kapitana Brivana.
I can't believe No, she totally ignored us.
Nie skrzywdziła cię? No nie, idioto, przecież mówię do ciebie. Jasne, sorry, bo ja muszę dubbingować po angielsku wszystko i to, wszystko się jebie. Halo, ale zrobiła rozróbę, ja pierdolę, halo! Kajona poszła! Jest na samej górze w gabinecie. Chcę dołączyć do Armia Platynowa, akceptuj. A dlaczego Armia Platynowa? Przecież ja nawet w gildii jeszcze nie jestem żadnej. Ale mi widzowie tutaj napierdalacie jakimś... Chociaż róbcie. Umiejętności. Mam 0. Itemy. Umiejętności jakieś nowe mam? Aha, czy ja wszystko myszką. Serce ziemi. Przyzwyczaiłem się do klawiatury. Broń. Jest w chuj umiejętności. W chuj umiejętności tu jest. Armia Platynowa. Członkowie online. 2 na 2.
Nie, to może... Armia Platynowa brzmi w chuj źle. Zakon. Tak, ale ja ze Sławkiem pogadam, bo ja ze Sławkiem porobię. Tylko muszę siąść z nim na Discordzie, czy na TeamSpeaku i popytać go, o co chodzi w gierce. Bo za dużo rzeczy jest i wiesz, się rozjebie.
What's the meaning of this? Where are the soldiers?
Spokojnie, chcę tylko z tobą porozmawiać, jesteś w niebezpieczeństwie.
If you're looking for my husband, I'll tell you the same thing that I told that brazen young woman. The council is meeting outside Balmora, and Brivan is protecting the councillors.
A teraz bądź tak miły i daj mi chwilę. Ta zuchwała młoda kobieta, co powiedziała?
Now, if you don't want...
Z trudem mogłem zrozumieć ten bezsens, który wygadywała.
I could barely make sense of the nonsense she was spouting.
To była Veja, córka radnego Erisa.
It was Veya, Councillor Eris's daughter.
Wszystko, co mówiła, było pogmatwane.
Everything she said was a ramble.
Coś o moim mężu, który zdradził mojego brata, że Brivian musi cierpieć tak, jak ona cierpiała.
Something about my husband betraying her brother, and that my Brivan had to suffer just as she had a knife.
Nie skrzywdziła cię?
But no, you shouldn't get involved.
Dobra, chuj, gdzie jest to spotkanie?
That young woman will hasten her own death if she thinks she can get past my husband and his soldiers.
Dobra. A ty się schowaj gdzieś indziej, dobra?
But if you insist, dead soldiers.
Ja sobie poradzę. Jazda! Tutaj fajnie, bo można mieć 5 gildii naraz, także nie trzeba rezygnować z innej.
I'll go.
A, okej. Ale chodzi ci o gildię w grze, nie? Bo mogę być w gildii magów, złodziei i tak dalej. Kolejne zadanie. A, tu miałem kończyć, a tu jednak nie będę kończył. <laughs> Powiem wam, że na początku rzeczywiście myślałem godzinę, dwie pogram, ale nie będzie tak łatwo.